Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w siódmym odcinku Zagrajmy w Crash Time 5. I zaczynamy pierwszą misję od nowego bossa, trzeciego bossa, czy tak, trzeciego. I mamy ucieczkę piranią, nie piranią. Jak dostaliśmy Grand Sport, to Kima weźmiemy. Musimy uciekać przed policją. Uciec przed policją, tak. Jechać i uciekać. Same te Grand Sporty jadą. Ja to mówię na to Porsche, bo to jak Porsche wygląda.
So now let's make sure we get to my appointment without any trouble.
I my chyba z nim jedziemy.
I'll do my best.
Ta.
I've completed all of my jobs successfully up to now.
Well, I can be glad that fortune has chosen you, huh? Who else would you drive for, anyway?
Marco.
Ah, Marco. That old suspicious whiner.
Marco.
You wouldn't have had an easy ride with him.
Jakiś wygolony po bokach. Przypomina mi sąsiada.
I don't talk about my relationship with my boss.
Clever boy. But I know Marco. Get me to my appointment unscathed, and I'll see whether or not I have a job which may help you out.
Wszyscy korzystają z tego skrótu, co ja myślałem, że
No problem. It's been a walk in the park up to now.
nie. Jeden, a nie, myślałem, że jeden się wrócił. A. To jest wyścig? Nie wiem, oni jadą. Ha, jakiś smyli, a może to jacyś pomocnicy? Nie wiem. A tu policja.
Well, we seem to have some motivational assistance here, complete with some powerful wheels.
Damn! On this route of all routes, I was convinced they weren't patrolling here.
Haha.
Security leak?
Ho.
Could be, but only a few people know the route.
Denerwuje mnie to w tym, że jak na przykład dzieje się taka akcja, to na przykład Need for Speeda, nie Need for Speeda,
Forget it. I can look into that later. Step on it and make sure you get me out of this.
Will do.
samochód nam wracał na tor, nie było żadnych takich dużych problemów. A tu nam nie wraca i często my go skasujemy, a tu nagle wbijamy się w ścianę. Jesteśmy stratni. Tak niestety jest. Tutaj znowu jadą. O! Ale wydupiłem. Wow. Zakorkowali drogę. No to do mnie przyszedł brat. Będziecie go słyszeć pewnie. Siadaj se.
Where are they all coming from?
I've got no idea, but somebody's gonna pay for this.
Gonią nas, gonią. Trzeba uciekać. Uhuhu. Haha. Patrz. Jaki crash. Jaki wypadek. Crash time normalnie. O, kolejna pirama goni nas.
Uhuhu. Wow.
Ale fajnie.
That's really heavy. They're showing no mercy.
Ale fajnie. O kurde,
You found yourself a great route here.
Kolejni, kurde, pełno ich.
I don't think it could have been worse if you tried.
Nie wiem, po co tamci jechali, co oni mieli nam pomagać, czy co?
Just drive, will you?
<clears throat> Umiesz liczyć, licz na siebie, nie? Tak to niestety bywa. No i to się niestety dzieje. Ohoho, trochę tu ekstrem jest. A dobra, gnamy, trochę ich oddaliliśmy się od policji.
nie widać.
Jadą.
O, jadą, jadą.
No, jadą, Bartek.
My jesteśmy tu, a policja?
Ta. Nie widać jej na minimapie.
Tak. Bo... O, tu jedzie.
O, właśnie. A, widzisz? Patrz, przebiłem im oponę. I dachowanie. To mi się podoba właśnie, że oni tak fajnie dachują.
Dobrze, że hamują, kurde, jeszcze.
Mocne hamulce ma, nie?
Ale widzisz?
Nasza fura, co?
Tu.
Jadą, no, jadą, widać ich.
A już nie widać. O, widać
O, jedzie.
Damn, that's no good.
teraz.
Turn off right at the roundabout.
O, teraz widać.
You should have dropped me off here, but we need to lose the cops
O!
Patrz, przewalą w nas.
first.
O.
Przewalili nam bagaż. Ty, oni się z nami strzelają?
Ło, patrz! Widziałeś, jak się porozdupcali? Jaki wypadek był?
Ej. Tylko nie... O kurde. Znowu policja. Ale tamta poszła.
Już nas pirana goni? No nie, no widzicie? I to jest właśnie żal tej gry.
O kurde, dwa jeszcze raz gonią? Kurde.
Ale musimy wykręcić.
No zobaczcie.
Wow.
Kurde.
Takie oto
Ow! I'm bitten my tongue. I'm getting so wound up.
hamowanie zwiastuje karambolem.
Takie...
Ten samochód ledwie jedzie. I oczywiście przez to, że gra nam nie pomogła. Tylko utrudniła nam życie. I wszyscy jadą. Wow, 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 wow.
Ale przewaliło.
Zderzak leżał kogoś.
A może policji?
Może.
Kurde, znowu policja.
Get your foot down, man. The cops are up our tailpipe.
Już.
Zawracaj, no i znowu gra nie pomaga.
Ale przerąbał nam samochód.
A my jeździmy tu po płotach.
<laughs> My jeździmy do płotu.
Najgorsze, że nie możemy auta naprawić.
Tak.
I chyba mamy połowę uszkodzeń, no.
Ale widzisz, jaka wielka policja? O kurde, trzeba jakoś
No.
Just keep going like that.
jej przeszkodzić, zdziurawić oponę i zepsuć ją.
They'll get tired soon enough. Tired? They're like predators. They can sprint pretty well, but they've got no endurance.
Kurde, kolejna. O kurde, dużo policji. Tutaj. Ty, dogoniły nas. Trzy policje. I...
Haha.
Aha.
I ten karambol, patrz, widzisz?
Ale wy...
Jak się rozpierdaczył. Ale musimy uciekać, bo mamy 8 jeszcze checkpointów, a samochód prawie zniszczony.
Tak.
Tak więc trzeba ostro uciekać.
On ma już... Nie ma nawet chyba zderzaka. Nawet chyba.
Połowę samochodu tu nie ma. Bartek, zacznijmy od tego.
Tak, nawet nie ma bagażnika. Ty.
Haha.
Aha.
No i oczywiście gra nam nie pomaga.
Walnęcie. O kurde, tam ty wybuch. Widziałeś?
Widziałem, za nas rozwalą. Przez to, że nam gra utrudnia życie.
O kurde. Jeszcze dwa policje znowu? Ale dużo tu jest policji. Nie widać się.
A samochód ledwie jedzie.
O kurde, ty, ale ty wypadek. O kurde. O, mamy coś.
Turn off right here. We need to get off the Autobahn.
Mateusz.
Tak, ale gdzie to jeszcze, Bartek, wiesz jak daleko?
Ej, ciekawe, co to jest czerwone? Co tu było? O, znowu jest.
Na mapie?
Tak.
Cel chyba.
Cel?
Mhm.
O, tu jest.
Nitra nam nie chce odpalić.
My jesteśmy już blisko prawie. Blisko, blisko.
No, samochód też jest.
Blisko.
Ledwo jedzie. W ostatnim razem Bartek mi lepiej poszło, wiesz?
O kurde, jesteśmy już przy celu prawie. Tylko musimy tu i już jesteśmy.
Mhm. Nie, jeszcze 5 checkpointów.
Checkpointów.
Tak, 5 checkpointów.
O kurde. O kurde.
Ale raczej już nas nie dogonią.
Tak?
No.
Włączyłeś nitro jakieś?
Jak nitro nie działa.
They're giving up!
Given up. Widzisz, naciskam nitro i przez chwilę tylko leci. A po chwili gaśnie. No, jeszcze się wydób. Jeszcze nas dogonią, no kurde.
No.
Ja wiem, że ledwie jedziesz, ale dawaj.
O! Będziemy coś mieć. O.
Jedziemy przez tamę, wiesz?
Przestamy?
No patrz, woda jakaś tam. Nie wiem, to woda? U mnie to woda, czy to tami w ogóle, nie wiem.
Coś nie. Tam ma chyba.
No tama, ale nie wiem, czy to tami, czy nie. Czy z jednej strony jest tylko woda, a z drugiej nie ma.
We'll be there soon.
A może to dwóch jest tama albo woda. Nie. Jeszcze raz dogonię.
Nie, już jesteśmy. Jeszcze dwa checkpointy.
Dwa.
Tak.
Paczek panty.
Tak, checkpointy.
<laughs> Co to jest checkpointy?
Punkty docelowe. Musimy do tych punktów dojechać. To jest to, co niebieskie. To, co się świeci na drodze.
Mhm. A, wiedziałem. To, co jest na drodze.
Tak, to, co się pokazuje. A tu widzisz, mam kolczatkę i olej.
<laughs> Kolczatkę dalej.
No, olej powoduje, że samochody się ślizgają, wiesz? A, jak zwykle. Widzisz, to jest checkpoint. Tylko że to już checkpoint końcowy jest.
Worked out fine again. That was very nice work.
Oznacza, że koniec misji. Udało nam się. Uhu, udało nam się, hura. Patrz, jaka fura.
Ej, to jest teraz nasza fura?
Tak.
Ło, tego wygraliśmy?
Mhm.
Ło, koko, ale mamy teraz zrobić samochód.
W poprzednim odcinku malowałem samochody i się patrzcie, nie zapisało się, bo wyszłem alt delete.
I'm late.
Alt delete, Bartek.
I'm late. I'm late. Ło!
Alt F4. No, weź rękę. Widzisz, jaki wyścig?
No kurde, na pewno wygrać.
Skąd wiesz?
Bo jesteś bardzo...
Bo on umie dobrze jeździć.
Aha. Widzisz? Oni jadą za tobą, a ty pierwszy.
Mhm.
Tym żółtym. Ty jesteś tym żółtym?
Tak, to jest Grand Sport, a według mnie to jest Porsche.
O kurde.
Bo to Porsche przypomina. To widać, że te samochody są podrabiane.
One shredder, please.
Patrz, widzisz? Jak walczy z nami?
Tak, ty.
Gazu tu już nie. O kurde. O kurde. Tu jest cel.
Te czerwone strzałki to oni, wiesz?
Oni?
Tak.
A. Ciekawe tylko gdzie jest cel.
To są okrążenia, Bartuś. Wiesz?
To jest tak połowa, jeden nas dogania.
Musisz liczyć okrążenia, wiesz? Umiesz liczyć, nie? To chyba do 3 policzysz, nie? Które okrążenie jedziemy? Tak myślisz?
Trzy?
Które okrążenie jedziemy teraz?
Trzy.
Jakie 3? Dopiero startowaliśmy ze startu.
A, jeden.
No to pierwsze okrążenie, tak?
<laughs>
Teraz będziemy jechać, bo przejeżdżamy przez metę, teraz jedziemy?
Dwa.
No, super. A 3 mamy przejechać. To jest przedostatnie, tak?
Trzy. O kurde, jaka górka!
Muzyka z Alarm from Cobra.
Ale fajne to jest co?
No.
I w ogóle, ja lubię żółty i niebieski.
Zarąbisty jest. A?
Tylko niebieski i żółty. Z powodu
<clears throat> Co ty nie powiesz?
zielonego i czerwonego. Ej, ty! Ile ich tu dużo! Widzisz?
No, widzisz, ile ich jedzie? 8 jest nas wszystkich.
A ty?
7, znaczy ich jest 7. Ze mną jest 8.
Sobie? Ty jesteś 8.
Nie, ja jestem pierwszy.
Ty jesteś pierwszy. Ten drugi, ten trzeci.
Tu masz tabelę, zaraz będzie się wyświetlała. O, widzisz tabelę? To są wszyscy kierowcy. Ja jestem Ben, nazywam się Ben w grze, wiesz?
Aha.
Drugi jest Simon. No, ten co za nami jedzie.
A ten tu to jedzie za nim.
Widzisz, tym białym, to jest Simon.
A.
O, później jedzie Henning, Dawid, Gregor, Nick, Janin i chyba Peter.
<laughs>
Oj, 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 oj.
Ej, ale tamten nas wyprzedza.
Hey, get back on the road.
O nie, wyprzedzi nas.
Was the pressure at the top too much for you?
To jest krótko. Ty, ale on chce wygrać.
No. Każdy chce wygrać, Bartek.
A ścigany każdy chce wygrać.
Trzeba mieć do motoru jakieś części, jak będzie motor wyścigowy z motorami, albo samochodami, albo z klinami, jak ktoś ma.
Odczuwam to, że nasi przeciwnicy nie mają wiedzy, że jesteśmy na torze. Bo czasami na zakrętach wjeżdżają w nas, tak jakby było im to obojętne, tak jakby. W sumie to jest fajne, bo to się fajnie zderza i w ogóle trzeba trochę się namęczyć, ale z drugiej strony no to taka wada. Z jednej strony wada, z drugiej zaleta. W Need for Speedach po prostu inni kierowcy nie czują obecności tutaj, że jesteśmy na torze i nas wjeżdżają. A w Shifcie czy jakichś tam innych jest ta obecność, czuć tą obecność. Jedynie są jakieś obdrapania, ale to wiadomo, ale tutaj to w ciebie wjeżdżają definitywnie.
Nice bit of work. You've earned that first place.
Dokładnie, meta, koniec gry.
Wygrałeś.
Tak, koniec.
Tamty wygrał, potem tamty, potem tamty, potem tamty, tamty i tamty i tamty i tamty.
Co my tu mamy?
Co my to mamy?
Chyba złapać tych wszystkich, co będą jeździć.
O kurde.
To będzie trochę ciężko. O, patrz, jaka fajna policja.
O kurde, mam policję.
Włączę se sygnały,
Hey, Seymour, are you rolling?
Yeah, I'm on patrol.
tak żeby mrygały.
The organization is everywhere right now, and I'm trying to catch one or two of them.
Good timing then. I've got a few coordinates of some drivers I'd like to have taken out.
I gnamy.
So you won't be faster than anyone else?
No, I can't go up against them.
Fajnie mryga, nie?
That's a totally different area. I've only landed up with these navigation points by chance.
Ale tak, raczej tak, to jest ta długa misja.
You'd better get a move on, or else they'll be worthless.
I ciężka, co sprawia mi trochę problemów. Grałem. Tak, raczej to jest to, co wczoraj. Wczoraj zresztą ją przechodziłem. Za trzecim razem ją przeszłem.
Na trzecim.
Tak, bo miałem problemy.
Dzisiaj jedziesz 5, i dzisiaj jedziesz 4, 5, 6, 7. To jest 7. Właśnie. Ty, policja się wycofała.
Wpadłem w poślizg.
Ej, kurde. Koniec?
Nie! To dopiero początek, teraz będziemy ich gonić. Złodziei.
Uhu.
Przestępców.
Look out! There's a new sheriff in town.
Uhu. A kto jest przestępcą?
Looks like someone needs to learn how to play by the rules.
Takie samochody, one będą nam się pokazywać tutaj na minimapie.
So guys, who's with me?
No. Przestępcy. Uwaga!
Zaczynamy was gonić.
2, 1.
O!
Włączam sygnały.
Widać jednego. Widzisz tu czerwonego? Mateusz? Widzisz tu czerwonego tego?
Wow!
Fuck. Fuck, fuck, fuck! Fuck, fuck! Fuck, ty, fuck, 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 fuck.
Dobra, musimy teraz uważać, bo on jedzie czy się oddala? Kurde, on jedzie w drugą stronę.
On jedzie do nas?
Nie.
No, my jesteśmy tu, a on tu. Kurde. Trudno.
Kurde, trochę kawał drogi. Szkoda, że mi innych nie pokazuje.
Trzeba tu uważać na to, na to, na to, na to.
O, bug dźwiękowy, czyżby?
Tak?
Echo było w tunelu, fajnie. Kurde, jak to pokazuje w cały świat raz tu, raz tu. Dobra, ale jedzie.
No. O kurde.
No nie mówcie, on też nie jedzie tu. No ja pierdzielę. Nie, to nie ma sensu. Widać, że teraz są poukrywani i źle trafiłem. No już, nie chcę ciebie.
Look out!
Inną kierowcę strzeż?
Nie, zaczynamy od nowa.
Jeden.
Oj, widzisz? Patrz, jedzie. Haha!
Cops! Shit, get rid of the packages quick!
Złapaliśmy jednego. Widzisz tego żółtego?
My też mieliśmy takiego, tylko teraz mamy takiego.
No.
Ty! Ale skoczył! Ale rozwalił przystanek, widziałeś? Ty!
Widziałem.
O kurde, następnie jest tu, a my tu. A my tu.
Będziemy jechać przez most.
Łoko.
O, otwiera się akurat.
Zwodzony most to jest, wiesz?
Zbudzony, a ja
Jest, mamy drugiego.
pamiętam jak ja, a ja Mateusz pamiętam jak ty i ja zjeżdżaliśmy na ciężarówce na taki pływający most.
Jedź, pro. Sport.
Pamiętam. Pamiętam.
Mhm.
O kurde. On jest tu, a my tu.
Kurde.
On jest tu. Ulice, muszę pierwszy wiedzieć, że przestępcy są. O kurde, chyba tu jest jeden. Nie. O kurde. O kurde, on jest tu, a my tu.
Mhm. Kawał drogi.
O kurde. My jesteśmy jeszcze daleko od niego.
O, jedzie. Haha!
Wow, what was that?
Rozbity.
Damn, it's the cops.
Jedziemy znowu?
Tak.
No kurde. Mamy zaliczone. Ale teraz musimy patrzeć na to. O kurde, znowu. O kurde, tu musimy uważać, bo tu są roboty drogowe.
Nie, rozstawiłem blokadę drogową, żeby go zatrzymali. Ale gdzie tam? Nie, może go trochę zatrzymali, ale...
Może zatrzymają.
O!
O! O kurde.
Kurde.
Tu jest się tyle. O kurde. Ile mamy dużo ale mamy dużo.
Trzech jeszcze.
Trzech?
Mhm.
O, to dobrze.
No nie wiem, 2 minuty. 2 minuty i 30 sekund.
Nie wiem, to jest 30 sekund. Kurde.
Mamy, żeby go złapać. Żeby ich złapać.
O, jesteśmy bliżej.
Ha! Zestrzeliłem go.
O, mamy jednego.
Złapany.
Teraz będziemy musieli Popatrz, tylko dwóch.
No, dwóch zostało. Kurde, ten też jedzie, tak. On może go blokada. No ja pierdzielę.
O, ale się naprawił.
A, takie naprawianie, jak się oni robią, to... Jest, jedzie. Haha, ale go zrobiłem, nie? Chciał nam uciec.
Tak. O kurde, straciliśmy koło.
Już naprawione. Jest, jedzie ostatni. Ha! Złapani!
That ought to give them something to think about.
Hurra!
Piąteczka! No i będziemy kończyć odcinek. O, patrz jaki samochód.
Ło, ale mam zrobisty.
No, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnym odcinku. Żegna się z wami ZGRMATISTO i Bartek.